Hej, witajcie na moim kanale. Zapraszam dzisiaj Was na filmik z takimi nowościami toaletkowymi. Kilka z nich to takie odgrzewane kotlety, bo to są rzeczy, do których wróciłam. Kilka to są nowości z jakichś pudełeczek. Zrobiłam też zamówienie na coś na eBayu, kupiłam nowego. Zamówiłam coś na stronkach tutaj z polskimi lub rosyjskimi kosmetykami w Wielkiej Brytanii. No i zakupiłam jeszcze jedną rzecz, o której chcę też Wam wspomnieć. Nawet będzie coś z TK Maxx, którą Wam pokazywałam w moich paletkach, które posiadam. I ponieważ nie jestem dosyć na bieżąco, na tyle na bieżąco ze swoimi filmikami, trochę tak podupadłam ostatnio YouTube'owo. Nie wiem, czy Wam pokazywałam tę paletę, oprócz właśnie tego filmiku z prezentacją palet. Ponieważ zakupiłam nową paletę Morphe, to jest ta paleta 35O. Ja na nią bardzo długo polowałam, ponieważ jest to zestaw przepięknych cieni. Powiedziałabym, to są cienie idealne dla mnie, a któreż nie są. Wszystkie palety mi się podobają, zawsze tak mówię. Są przepięknie skomponowane. Jest to odpowiednia ilość matów, odpowiednia ilość cieni błyszczących. Już Wam pokazuję. Jeżeli nie, to zapraszam Was do tamtego filmiku, do wpisu na blogu moim makowym. Robiłam takie swatchowanie tam, przybliżenie, także możecie sobie tam zerknąć. Paleta prezentuje się w ten sposób. Posiada przepiękne jesienne odcienie, barwy pasujące do moich oczu. Absolutne hity to są maty. Dzisiaj znowu mam te maty dwa tutaj na oczach. Oprócz tego nie mogłam się powstrzymać, wykorzystałam tutaj ten pomarańczowy kolor, troszeczkę tego mocniejszego, rudego koloru, ten czerwień po prostu gdzieś tam musiałam zapodać sobie, troszeczkę tego rozjaśniającego cienia w kąciku. Nie omieszkałam oczywiście użyć któregoś z tych brązów, bo po prostu uwielbiam te kolory. One są naprawdę genialnie skomponowane, można z nimi wyczarować każdy jeden makijaż, dzienny, wieczorowy, jaki tam bądź. Nie wiem, czy ja robiłam takie właśnie podsumowanie Wam, to teraz nie omieszkałam po prostu dodać. Także paleta, która, powiem Wam szczerze, cudem znalazła się w moich zbiorach kosmetycznych, dlatego że ona wiecznie jest wysprzedana. Miłe zaskoczenie, że ona w końcu trafiła w moje ręce przed wyprzedaniem jej na stronce Beauty Buy i takim jeszcze jedno kolejne miłe zaskoczenie. Ja kupiłam tę paletę znowu jakoś tak było koniec tygodnia i miałam na następny dzień ją w domu, także naprawdę to jest bardzo miłe zaskoczenie. To była chyba niedziela i w poniedziałek chyba tę paletę miałam w domu albo we wtorek rano. No w każdym bądź razie paleta jest cudowna. Bardzo Wam polecam, jeżeli lubicie makijaże, lubicie zabawę makijażami, niekoniecznie dla profesjonalistek, przecież życie tylko jedno. A te palety nie są wcale drogie, kosztują coś około 20 funtów. Wiem, że mówiłyście mi o tym, że palety są również dostępne na stronkach AliExpress i innych takich sprzedających właśnie niepodpisane rzekomo palety przez firmę, a rzekomo jest to to samo. Ja nie wiem, czy to jest to samo. Ja zakupiłam swoje pomadki na tych stronkach I Offer, czy tam AliExpress pomadki pomadki MAC, które miały być odpowiednikami, to jest wielkie jedno nieporozumienie, także nie wiem, czy te palety akurat też będą tak bardzo podobne do tej kupionej na stronce Beauty Bay. Także no nie wiem, no to już od Was zależy, co chcecie zrobić, jakie pieniążki wydać i jak spożytkować je. Czy chcecie mieć z napisem, czy bez napisu, czy mieć pewność, że to jest ta sama paleta, czy po prostu tylko podobna. Ja się na tym nie znam. Dobra, następnie stronka polska, Iris UK. Ja tutaj bardzo często na tej stronce robię sobie zakupy. Kupuję rzeczy, które mi są potrzebne. Maseczki z Dermiki oczywiście znalazły się w zamówieniu. Musiałam także dodać coś jeszcze, żeby opłacał mi się ten zakup, żeby nie płacić za przesyłkę i żeby po prostu nie zamawiać na następny miesiąc czegoś znowu. I tak, do moich maseczek z Dermiki pod oczy i na powieki dorzuciłam jeszcze kilka innych, już Wam o nich wspominam. Czyli tak, Feel and Go, o tej maseczce się więcej rozpowiadałam w filmiku z podsumowaniem maseczek. Bardzo dobrze działająca maska, bardzo ładnie napinająca skórę. Działa, no i cóż, zakupiłam jeszcze taki słoiczek, przechowuję w lodówce. Jedną część tej trójki do mojego słoiczka i przechowywuję w lodówce i tak nakładam tę maskę na te kilka minut. Bardzo ładnie uspokaja skórę w rejonach podocznych. Następnie rozświetlająca maseczka Nocne Życie. Mówiłyście mi, że teraz pojawiło się Nocne Życie już w tubkowej wersji. Na pewno jak będę w Polsce lub poproszę kogoś, żeby mi kupił maseczki z Dermiki w tubkowej wersji, bo są po prostu świetne, rewelacyjne. Te akurat bardzo ładnie napinają skórę, mają takie działanie bardzo ładnie odmładzające, liftingujące skórę, także no muszę po prostu się zaopatrzyć w większą ilość. Jeżeli byście pytały, na ile mi starcza taka maseczka, ona jest podzielona na dwa człony i taki jeden człon starcza mi na dwa razy. Wszystko w zależności od tego, ile na siebie tej maski nakładam. Ponieważ ona ma bardzo ładne działanie liftingujące skórę, nakładam ją sobie na całą twarz, ale jeżeli chcę nałożyć tylko w niektórych rejonach, czyli tam jakieś policzki albo jakieś pod oczami rejony, to również tam się sprawdza, bardzo ładnie napina skórę, także to są naprawdę fajne maseczki, godne polecenia. Następnie maseczka z Bielenda, to jest nowość u mnie. To jest taka maska, która ma kontrolować nam sebum. I to jest jakaś funkcja Sebu Control, ekstrakt z ananasa. Napisane tu jest bio, cera mieszana, tłusta, trądzikowa, wrażliwa. W składzie tej maseczki nawet teraz sobie tak spojrzałam, że jest alkohol denat. Zobaczymy, czy on mi krzywdy nie zrobi. Ma jakieś tam działanie może odkażające, na pewno wysuszające również. Zobaczymy, jak się ta maska u mnie spisze i dam Wam znać, czy warto ją mieć. Maseczki ogólnie z Bielenda, te oczyszczające lubię, także no zobaczymy, jak ta nowość się u mnie sprawdzi. I ostatnia chyba rzecz, tak jeszcze pokazuję z tych takich saszetkowych rzeczy, to będzie Marion laminowanie włosów. Ja raz na jakiś czas bardzo lubię te saszetki sobie nakładać na włosy. I Jedno takie opakowanie podwójne starcza mi na raz, nakładam sobie na 20 minut. Robiłam taki kiedyś filmik podsumowujący właśnie działanie tego laminowania, bardzo lubię ten efekt. Następnie kupiłam sobie olejek, do którego wróciłam, bo używałam go kilkakrotnie już. To jest Green Pharmacy olejek łopianowy, oczywiście jeszcze nie otwierałam, nie używałam. W niedalekiej przyszłości na pewno do niego wrócę. To jest olejek ze skrzypem polnym, przeciw wypadaniu włosów. Ten olejek wielokrotnie się u mnie sprawdzał, naprawdę on przepięknie zmiękcza włosy, cudownie nadaje im blasku, miękkości. Jego właściwości to przeciwko wypadaniu do końca nie stwierdziłam, dlatego że ja nie mam jakichś na szczęście wypadających mocno włosów, ale na pewno je wzmocni, bo były bardzo takie żywe, silne i bardzo się błyszczały, także do niego na pewno z miłą chęcią wrócę znowu. I taka nowość u mnie, jeżeli skończę produkt, którego teraz używam, aktualnie w demakijażu, na pewno wypróbuję ten żel. Wiem, że polecały dziewczyny go, nie wiem, czy konkretnie akurat ten typ żelu, bo chyba są jakieś inne. Mi wpadł w ręce zielona herbata, delikatny żel do mycia twarzy dla mieszanej i tłustej skóry. Zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Patrzyłam w składzie, jest ta inna postać SLS-u, ale jako domywacz do twarzy będzie może mi służył. Zobaczymy jeszcze wszystko oczywiście w praniu, jak to wyjdzie, czy mi posłuży. Jak nie, to będzie po prostu służył mi do mycia ciała albo do czegoś tam bądź. W każdym bądź razie to nie był jakiś drogi produkt. I ostatnią rzeczą jest z tej stronki oczywiście odżywka Jantar. Ja kupiłam sobie, to jest już opakowanie, które ja już dawno używam. Teraz akurat mi się kończy trzeci tydzień używania, wcierania w skórę głowy codziennie. Potem znowu oczywiście przestanę używać, potem znowu wrócę. Co widzę po działaniu tej odżywki? To jest coś takiego, jak jej nie używamy, to jej nie używamy i też się nic nie dzieje, ale jak zaczniemy jej używać, to widać takie efekty. Włosy są takie bardzo ładnie błyszczące, widać tutaj te baby hair rosną jak wścieknięte, to może też jest wpływ tej odżywki lub po prostu sobie wmówiłam, no, że chce się jej używać, włosy są po niej bardzo miękkie, bardzo to fajnie wszystko się prezentuje, także no, będę do niej na pewno wracała. A o tych jej jakichś właściwościach pielęgnujących wybitnie skórę głowy dowiem się później, jeżeli na tyle mnie tutaj zadowoli, jeżeli te wszystkie włoski tutaj kiedyś, które miałam takie praktycznie suche, łyse placki, pokryją się z powrotem nowymi włoskami. Kiedyś bardzo mi wypadały te włosy, a wszelkie inne, które tam odrastały właśnie w tych dziwnych, na tych skroniach, odrastały mi bardzo słabe i po prostu to było takie w koło Macieju, jedne odrastały, wypadały, wypadały, odrastały. Teraz jest troszeczkę inaczej. Ja sobie zdaję też sprawę, że Przez praktycznie cały dzień ja mam spięte włosy i ciągnę te włosy do góry i być może przez to właśnie mam te dziwne placki na głowie. No zobaczymy w przyszłości, czy mi to one zarosną. Co kupiłam na eBay? Na eBay kupiłam, powróciłam do olejku, do którego kiedyś miałam sentyment i który stosowałam przez kilka lat. Znowu wróciłam do Sesy, kupiłam sobie 3 opakowania, dlatego że się opłacało, bo zapłaciłam około 12 funtów za 3 opakowania. 3 opakowania 90 ml, to mi starczy na jakieś co najmniej pół roku. Olejek Sesa uwielbiam, jego działanie jest ewidentnie widoczne, włosy się natychmiast po nim błyszczą. On ma charakterystyczny zapach, jednak ten zapach bardzo lubię, to jest taki zapach orientalny. Dodatkowo one są wzmocnione zawsze po tym oleju. Raz w tygodniu po prostu Sesą, jak sobie natłuszczę te włosy, naolejuję, to po prostu jestem bardzo zadowolona z efektu. Także wróciłam do oleju Sesa, polecam Wam, jeżeli macie podobne zamiłowania właśnie do pielęgnacji włosowej. Pierwszy raz pamiętam olejek Sesa, chyba znalazłam w recenzji u Niesi, zawsze mylę, u Nisiak z 83, tak? Tak, ona, ta z USA. Ona zawsze, ona polecała, zrobiła takie podsumowanie i od tamtej pory, od kiedy tylko u niej ujrzałam, tak używam. I powiem Wam, że wróciłam po jakimś praktycznie roku czasu nieużywania z wielkim takim mega zadowoleniem. Bardzo dobry, uważam, że to jest bardzo dobry olej do włosów, ale się rozgadałam. Następnie drogeria tutaj Superdrug. Zakupiłam ponownie Hot Cleanser. To jest po prostu dla mnie super kosmetyk do zmywania. Używam jako takiego pierwszego kosmetyku do oczyszczania wstępnego twarzy. Później idzie jeszcze pianka. Mam taki system do mywania. To się u mnie sprawdza. Jest to produkt, któremu robiłam też wpis na blogu, poświęciłam wpis na blogu. Bardzo dobrze domywa. To jest takie domywanie właśnie wstępne. Twarz jest czysta, pory są niezapchane, bardzo miłe uczucie jest takiej świeżości, nie ściąga buzi ten produkt, bardzo, bardzo go lubię i nie jest w ogóle drogi. Następnie w Superdrugu kupiłam sobie jeszcze Rimmel Fresher Skin, to jest ten podkład, o którym też chyba dosyć głośno już na YouTubie jest. Ja mam go w odcieniu 200, Soft Beige. To jest dosyć taki ciemny kolor, ale wiecie co, bardzo pasuje do mojej karnacji w obecnym stanie. Bardzo ładnie zażółca skórę i powiem Wam, że ten kolor ma takie w sobie właściwości niwelujące zaczerwienia, także bardzo, bardzo wpadł mi w oko ten kolorek. On się prezentuje tak na ręce.
Nie wiem, czy jeszcze zimą całkowicie będę go używała, czy nie zblednę na tyle, że będę wyglądała niekorzystnie. Póki co bardzo mi się podoba ten podkład. On ma takie właściwości nawilżające, ale wciąż jednak matujące. Jest to taka niby galaretka. No, bardzo fajny podkładzik, powiem Wam, za jakieś grosze go kupiłam, bo jakaś była promocja. Oczywiście połączyłam to w jakiś sposób zakupowy. Następnie polski sklep. W polskim sklepie kupiłam sobie miksę Ekspres Wrażliwej Skóry. Prosiłam o tą wersję z naczynkami, żeby mi sprowadzili na naczynka, ale ostatecznie była ta wersja w polskim sklepie tutaj i też ją zakupiłam, dlatego że no uważam, że podobnie tutaj jest opisane na niej, tamtej wprawdzie miksy składu nie pamiętam, ale to jest jakaś optymalna tolerancja, bardzo wrażliwa, reaktywna skóra twarzy i powiek, także to mnie bardzo zaskoczyło. I powiem Wam, że ponieważ mam resztunię dosłownie biodermy różowej, a biodermy różowej używam do domywania skóry powiek i oczu, to na pewno będę używała tego produktu, dam Wam znać, jak się sprawdzi u mnie. Ta bioderma, ta miksa kosztowała coś około tutaj w polskim sklepie 3,50, niecałe 4 funty, także to nie jest drogo, dlatego że ogólnie te produkty na eBayu są sprzedawane dużo, dużo drożej. Następnie stronka The Natural Skincare. Musiałam się zaopatrzyć, a jak? Musiałam. W moje szungitowe ulubione produkty do włosów, to są moje ulubione maski szungitowe, te w czerwonej wersji. Też wielokrotnie Wam polecałam, musiałam się zaopatrzyć w nie, dlatego że i to już dawno się zaopatrzyłam, to będzie chyba zakup sprzed miesiąca czasu, ponieważ jedna maska mi się kończy i ja natychmiast muszę sobie zamówić następną porcję, dlatego że to są moje najlepsze produkty dowłosowe, najlepiej mi się sprawdzają, moje włosy potem są lśniące i bardzo, bardzo podatne na układanie, także moje ulubione produkty szungitowe również znalazły się w zamówieniu. Dwie ciekawostki mam takie z pudełeczek. Już Wam pokazuję, ponieważ w pudełku sprzed kilkunastu tygodni, kilku miesięcy nawet, znalazła się taka maska z AMF, z firmy Vitamasques, coś takiego, tak się to czyta. Mówiłam w projekcie Denko o niej. Maska torpeda, po prostu petarda, to tak przepięknie nawilża skórę ta maska. Ona ma postać taką żelową i nie jest tanią maską. Ja ją kupiłam na eBay troszeczkę taniej i bardzo mi jej szkoda teraz użyć, dlatego że ta maska kosztuje coś około 6 albo 7 funtów, w zależności jak trafimy na cenę. Ja chyba kupiłam ją za 5,50, wygrałam ją na aukcji internetowej. Maska przepięknie nawilża skórę. Tak jak producent mówi, że to nawilżenie jest takie niezwykłe, to ono jest. Ono się utrzymuje w skórze na pewno przez te 3 dni i to jest takie naprawdę napompowanie skóry przecudowne. Ja bym się bardzo skusiła na te maski, żeby one były tylko tutaj pod oczami w tak przepięknej formie. Ja już się nawet nie tak zastanawiałam nad samą sobą, czy A to jest ten taki pomysłowy Dobromir troszeczkę, nie wiem, czy pamiętacie tą bajkę, żeby po prostu tą maskę pociąć na części, przełożyć do wyparzonego, czystego, szklanego słoika i po prostu nakładać ją tylko w tej esencji, jak ona tam będzie cały czas, ten żel, nakładać tylko w strefie podocznej po prostu, bo tak przepięknie nawilża skórę ta maska, że się w głowie nie mieści. No cóż Wam będę tutaj więcej mówić. Także do tego nie wiem, czy jeszcze dojdzie, no ale <laughs> może dojdzie. Druga maska to jest maska z ostatniego Glossy Boxa, o ile się nie mylę. 111 Skin Harley ST London i to jest Gold Brightening Facial Treatment Mask, to jest jakaś maseczka Dr. Alexandries MD. Maska rzekomo kosztuje 20 funtów, może kosztuje jakiś pakiet 20 funtów, może nie dojrzałam. No to maska, jeżeli by miała być cudowna, za takie pieniądze to strasznie duże pieniądze. W każdym bądź razie w przyszłości ją zastosuję i dam Wam znać, czy robi cuda z twarzą, tak jak podobnie tamta maseczka. Ponieważ byłam zachwycona tym, jestem nadal, żelem z firmy Neogen, który stosuję, jeżeli nie stosuję retinolu, stosuję go również na dzień. Jest mi go bardzo szkoda, bo mi go została po prostu resztunia, także stosuję go tylko wtedy na noc, jeżeli nie używam swojego retinolu na noc. Wyobraźcie sobie, zaglądam na stronę TK Maxa, a tam ten właśnie żel Neogen jest na stronie TK Maxa, także zakupiłam sobie jedno opakowanie. Kosztowało coś około 10 funtów. To jest połowa tego, co ja płacę na eBay. Teraz tak się sama zorientowałam, dlaczego nie wzięłam dwóch opakowań, ale już teraz po prostu tego żelu tam nie ma. W przyszłości na pewno będę polowała, bo ostatnio pojawiło się tam mnóstwo koreańskich kosmetyków, także zerkajcie sobie, jeżeli jesteście zainteresowane tym kremem, na stronie TK Maxa. Nie wiem, czy są również stacjonarnie dostępne, bo stacjonarnie TK Maxa nie odwiedzam. Wolę po prostu zajrzeć od czasu do czasu online, dlatego że jeżeli pójdę do TK Maxa, to te wszystkie opakowania są jakieś takie rozbełtane, zajrzane, widać, że ktoś tam zaglądał, a tu po prostu jakoś tak, nie wiem, przychodzi jakoś tak szczelnie opakowane, w folii zafoliowane, czyste, wiem, że nikt tego nie otwierał. Dodatkowo jest większy wybór według mnie, niż jeżeli porównuję do tego, co akurat w moim rejonie tutaj w miastach blisko mnie się znajduje. No nie wiem, takie mam osobiste zdanie. I dwie ostatnie rzeczy, które się tutaj pojawiły, tak patrzę, czy wszystko Wam pokazałam. Są to takie preparaty z Ava Laboratorium. Jeden z nich to jest Pearl High Extreme Lifting, a drugi Nano Renew Gold Microfusion. Patrzę, czy mamy po polsku coś wreszcie. Firmy kosmetyczne nazywają wszystko po angielsku, że myślałam, że nie ma po polsku, ale jednak jest. Tutaj napisane, że tak. Czyli mamy tak, ekstra napinający koktajl z ekstraktem z białej perły, efekt liftingujący w ciągu jednej godziny, coś ten preparat kosztował około 8 funtów albo 7 i biostymulujący koktajl z nanozłotem, komórkami macierzystymi, rekonstruktor sieci kolagenu. Ponieważ to są preparaty do stosowania w mezoterapii bezigłowej albo sonoferezie, Ja swój przyrząd do sonoferezy zepsułam, on bardzo mnie kopie, czyli prąd atakuje mnie zewsząd, nie mogę go używać, więc zakupię sobie w przyszłości coś innego i wtedy będę używała tych preparatów. Nawet nie wiedziałam, że te przyrządy mam ten przyrząd zepsuty i nie będę mogła go używać. Także jeżeli się zaopatrzę w przyszłości, to na pewno dam Wam znać, czy przynoszą efekty mojej skórze, także dam Wam na pewno znać. Póki co szukam na stronach jakiegoś takiego przyrządu właśnie do mezoterapii bezigłowej. Może byście same coś polecały, może macie coś na oku. Bardzo bym prosiła właśnie o jakieś wskazówki. I ostatni kosmetyk kolorowy, który zakupiłam z czystej ciekawości. U mnie w funciaku jest taka szafa Makeup Gallery i to chyba tak się nazywa ta firma. Ponieważ pomadka matowa kosztowała tylko funta, mówię, zaryzykuję, spróbuję, co to za jedna. Jest to taka pomadka o takim bardzo mocnym różowym kolorze. Ponieważ nie było testerów, nie wiedziałam, że to jest aż tak bardzo mocno różowy kolor. Powiem Wam, że całkiem znośnie się prezentuje na ustach, pod warunkiem, że nałożę ją pędzelkiem. To wtedy wyglądają te usta bardzo ładnie. I ona tak nie wysusza tych ust. No nie wiem, wiecie co za funta. Bardzo fajny kosmetyk, także no kolejna szufladka zapchana następną pomadką matową. Także to by było wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Bardzo Was przepraszam. Trochę się muszę też wytłumaczyć, ponieważ bardzo mało ostatnio nagrywam. Jest to spowodowane ostatnio bardzo dużym natłokiem zajęć, które sobie sama dodałam. Dodatkowo dużo pracuję. Często, gęsto jest to 6 dni w tygodniu, także to jest bardzo duże obciążenie. Poza tym ja nie pracuję na pół etatu, tylko na cały gwizdek, także też muszę sobie jakoś radzić. Dodatkowo ja sobie ograniczam jak mogę internety. Staram się żeby internet po prostu nie zawładnął całym moim życiem. Uważam, że to jest zdrowe podejście, bo były takie momenty i do tego się przyznaję i to już mówiłam wielokrotnie, że ja po prostu za dużo czasu poświęcałam internetowi, przez co to całkowicie wysysało ze mną dobrą energię, uważam. Uważam, że wszystko trzeba dzielić tak, żeby po prostu w pewien sposób nie oszaleć i jedne rzeczy, żeby nie dominowały nad drugimi i żeby nasze życie po prostu szło normalnym torem, a nie jakimś zwariowanym. To jest taka moja mini ocena tego wszystkiego. Również laptopa odpalam, tak nazwę trochę po młodzieżowemu to, odpalam bardzo rzadko. Wiem, że tam kilka wiadomości było do mnie napisane, które tylko właśnie mogę odczytać w laptopie. Nie wiedzieć czemu nie mogę tego zrobić w telefonie z niektórymi wiadomościami. Także te wiadomości, które nie są niestety na mojej poczcie normalnej, tej, której ja podaję w linku, pod który każę się zwracać, jeżeli macie jakieś do mnie pytania, to ja po prostu odczytuję z dużym opóźnieniem, także no musicie mi to wybaczyć. Także odpowiem na pewno na te maile.
które się tam znalazły. Odpowiem też na komentarze, na pewno zaległe, ale tak jak Wam mówiłam, ja ostatnio poświęcam YouTube'owi bardzo mało czasu, przez to nie oglądam też filmów, nie jestem z wieloma na bieżąco, a jeżeli oglądam, to oglądam je tylko i wyłącznie, praktycznie się nie udzielam. Jedyne co robię, to zostawiam kciuka w górę, bo uważam, że wszystkim dziewczynom należy się kciuk w górę za to, że robią coś, co lubią, że umieszczają filmiki, że są tutaj na tym YouTubie, że dzielą się jakąś swoją pasją. Każdą pasję, jaka by nie była, trzeba cenić, bo uważam, że to nas uszlachetnia. Także bardzo Wam dziękuję za te poświęcone mi ponad 20 minut na oglądanie moich filmików, bo moje zawsze są jakieś takie rozwleczone w czasie. Zapraszam do następnych filmików. Teraz mam chwilkę wolną, może się uda mi coś jeszcze nagrać, bo ja bardzo to lubię robić, tylko no cóż, jeżeli ja nie mam czasu po prostu. Trzymajcie się, pa!